Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time. Witajcie w moim malutkim studio do nagrywania podcastów. Słuchajcie, tutaj y, pracuję, y, tutaj też nagrywam y, podcasty na inny mój kanał, ale dzisiaj nie o tym. Słuchajcie, mam dobrą, mam nadzieję dla Was informację, ponieważ y, wracam z nagrywaniem i wracam z bardzo, w mojej ocenie, interesującym, ciekawym projektem. Razem z Rafałem, czyli z Crymore Shrimps, wpadliśmy na taki pomysł, że można byłoby spróbować kręcić film o krewetkach, ale w trochę inny sposób niż to my robiliśmy, niż robili też inni. Wpadliśmy na taki pomysł, że zaczniemy kręcić podcasty o krewetkach, gdzie będziemy sobie normalnie rozmawiać na jakiś określony temat, będziemy wymieniać się doświadczeniem i korzystać z tego, że na różne rzeczy mamy różne poglądy. Mam nadzieję, że to będzie w pewnej formie odświeżenie tego, co, co jest aktualnie na YouTubie, bo ja odnoszę powoli wrażenie, że, że cały YouTube krewetkowy trochę zamarł i w dużym zakresie sprowadza się do odgrzewanych kotletów, czyli powtarzania jednego i tego samego, czyli pięćdziesiąty raz resetuję akwarium, pięćdziesiąty raz robię podmiankę. O, zobaczcie, to jest trzysta pięćdziesiąty ósmy nowy, nowy pokarm, który się różni od poprzednich, ale nie do końca wiemy o czym, czym, w jaki sposób. Trochę nie w tej formie. Chciałbym, żeby, żeby to nasze środowisko YouTube'owe się rozwijało i wydaje mi się, że takie podcasty będą odświeżeniem. Ja też chciałbym, moi drodzy, wrócić do nagrywania na YouTube'a, ale chcę zmienić formułę, chcę zmienić konwencję, ponieważ wydaje mi się, że wszystko, co z krewetkami można było pokazać, to już pokazałem. Nauczyłem takiej podstawowej, bazowej wiedzy, która pozwala bez problemów hodować krewetki, nie mieć zgonów, mieć krewetki, które jajczą, które są dobrze odżywione. Wydaje mi się, że przejdę w trochę inną formę. Będę chciał wam, wam, a może nawet stricte dla siebie zrobić taki pamiętnik, dziennik z hodowli, czyli bardziej kręcić jakieś filmy, w których będę dokumentował to, co się na hodowli dzieje, to, jakie sobie ruchy wykonuję, coś, co robię przy pracy, a mniej będę już koncentrował się tak jak kiedyś na opowiadaniu o określonych aspektach takich stricte, stricte wiedzy. Wydaje mi się, że To troszeczkę też mi odświeży nagrywanie i, i troszkę bardziej mnie zaangażuje w tego YouTube'a, bo szczerze mówiąc nie chce mi się trzysta pięćdziesiąty ósmy raz kręcić tego samego i o tym samym, mimo tego, że tak trochę YouTube działa i, i, i na tym polega rozwijanie kanału, to jest kręcenie w kółko tych samych filmów. Ja chciałbym to troszkę inaczej zrobić. Myślę, że formuła podcastu będzie się klarować i będzie się rozwijać wraz z czasem, kiedy, kiedy ten podcast będzie powstawał i będzie do Was trafiał. Mamy jakieś wstępne pomysły, ale tu nie chcę Rafała też ubiegać i zaskakiwać, dzieląc się tymi pomysłami, więc zobaczycie na bieżąco, jak to wygląda, jak się rozwija. No i jeżeli Wam się podoba ten pomysł, to dajcie znać pod filmem. Ja taki krótki filmik, tylko informacyjny Wam wrzucam. I pamiętajcie, keep on shrimping.